Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj zapraszam Was na wietnamską wersję teleturnieju Milion w minutę. Zastanawiacie się pewnie, czemu ostatnio jest więcej odcinków SGSM na ten temat Miliona w minutę. No, powód jest trochę prozaiczny, ponieważ w tym roku teleturniej Milion w minutę również obchodzi dziesięciolecie. To też będzie trochę więcej odcinków jeszcze. Tak sobie pomyślałem, może 10 odcinków na dziesięciolecie. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie dzisiaj o wersji wietnamskiej. Wietnamska wersja teleturnieju Milion w minutę była emitowana od 27 maja do 16 listopada 2012 roku na antenie kanału HTV7. I nosiła taką nazwę, jak widzicie na ekranach. Wyemitowano jeden sezon, 26 odcinków, ponieważ emisja miała miejsce raz w tygodniu. Tak wyglądało studio. Dość trochę podobne nawet do naszej wersji. Oczywiście zasady gry były takie jak zawsze, jak wszędzie. Należało wykonać 10 zadań, żeby wygrać główną nagrodę. Tak wyglądało. No, te zadania były różne. Generalnie na każde zadanie trzeba byłoby poświęcić oddzielny odcinek. No ale tutaj macie taką panią, która przekłada kubki. No i cóż, no i ma na to oczywiście minutę. Na wykonanie każdego zadania jest minuta, 3 życia i oczywiście jak wszędzie taki zegar i drabinka. Drabinka, gdyż do wykonania było 10 zadań, a główną nagrodą w Wietnamie był miliard dongów. 1 miliard dongów. Oczywiście po drodze były 3 progi gwarantowane, ale po kolei. Pierwsze zadanie było warte milion dongów. Drugie zadanie to był próg gwarantowany. I tutaj mamy właśnie pewną różnicę, ponieważ zwykle w milionie w minucie już przy pierwszym zadaniu jest próg gwarantowany, a tutaj mamy przy drugim. 2,5 miliona dongów. Zadanie numer 3 było warte 5 milionów, zadanie numer 4 10 milionów, zadanie numer 5, drugi próg gwarantowany, 50 milionów dongów. Zadanie numer 6 to 75 milionów, zadanie numer 7, trzeci próg gwarantowany, 125 milionów dongów. No i a potem standard. Zadanie numer 8 ćwierć miliarda, zadanie numer 9 pół miliarda i zadanie numer 10 1 miliard. Jak możecie się chyba zorientować, teleturniej Milion w minutę w Wietnamie zbyt dużego sukcesu nie odniósł. No mało gdzie <laughs> sukces odniósł, no a Wietnam tutaj akurat nie jest żadnym wyjątkiem w tej kwestii. Dobrze, no to chyba wszystko, jeśli chodzi o wietnamską wersję teleturnieju Milion w minutę, która się nazywa, no spróbuję przeczytać, Mot Put de Chien Tang. Tylko nie wiem, czy to dobrze wymówiłem. No ale no cóż, próbowałem w każdym razie. Nikt mi nie zarzuci, że nie próbowałem. Dobrze, dziękuję wam za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister.